Szukasz pracy jako designer? Super! W tym filmie pokażę Ci dziesięć błędów, których musisz unikać w swoim portfolio, żeby zwiększyć swoją szansę na sukces. Pamiętaj, że projekty to nie wszystko i jeśli chcesz dostać dobrą pracę, to musisz je umieć dobrze przedstawić. Jedziemy! Błąd pierwszy? Portfolio w P D F-ie. Fajnie jest sobie poustawiać wszystko na sztywno w programie, wypluć P D F-a i wysyłać go rekruterom, prawda? Nieprawda! P D F-y są do bani. Trzeba je pobierać na dysk. A nawet jeżeli odpalisz je w przeglądarce, to jedyne co możesz z nimi zrobić, to je przybliżać i oddalać, bo nie są responsywne. Nie dopasowują się do rozmiaru ekranu. Który mamy rok? dwa tysiące piąty? Jeśli zrobisz błąd w P D F-ie, to będzie już w nim na zawsze. Nie poprawisz go mimochodem, nie dodasz nowego projektu i nie usuniesz starego projektu. A P D F z wysokiej jakości obrazkami będzie ciężkim plikiem, który może być ciężko wysłać. I co najgorsze, nawigacja po P D F-ie to dramat. Teoretycznie da się zrobić linki wewnątrz dokumentu, ale w porównaniu do prostej strony internetowej działa to fatalnie. Zamiast P D F-a zrób sobie stronę. Strona eliminuje wszystkie wyżej wymienione problemy. A jeśli chcesz zrobić swoją stronę, to przyda ci się miejsce i adres. Czyli serwer i domena. Moje wszystkie strony od lat hostuję na L H kropka P L i nie mam żadnego problemu. A jak mam, to pomoc techniczna ogarnia temacik bez problemu. W opisie filmu znajdziesz link i kod rabatowy na dwadzieścia procent, więc warto spróbować. Błąd drugi: słaby U X twojej strony. Niestety nawet jeśli porwiesz się na stworzenie strony, to wciąż możesz zrobić to źle. Pamiętaj, że jeśli zajmujesz się designem, to doświadczenie użytkownika twojego portfolio musi być super. Zadbaj o czytelność, odpowiedni rozmiar fontów, kontrastujące kolory i klarowność nawigacji. Upewnij się, że z każdego miejsca na stronie można się wydostać. Sprawdź, czy przycisk wstecz faktycznie cofa cię tam, gdzie trzeba. I czy z każdej strony można przejść do listy projektów i zakładki z danymi kontaktowymi. Zadbaj też o dostępność. Odpowiednia struktura nagłówków i nawigacja klawiaturą to mus, szczególnie jeśli zajmujesz się projektowaniem interfejsów. Zadbaj też o polajkowanie tego filmu. Wciśnij łapkę w górę i wszyscy będziemy uśmiechnięci. Błąd trzeci: ignorowanie grupy docelowej. Inaczej będzie wyglądało portfolio osoby, która szuka pracy na etacie, a osoby, która freelansuje dla biznesów. Zastanów się, co jest twoim celem i dopasuj treści do grupy docelowej. Kiedy szukasz roboty na etacie, możesz skupić się odrobinę bardziej na byciu członkiem zespołu, współpracy i może troszeczkę na swojej ścieżce zawodowej. Jako freelancer możesz polecić troszeczkę bardziej z językiem korzyści i pokazać super cool grafiki, bo jak wiadomo, klienci jedzą oczami. W obu przypadkach przyda się zrozumienie marketingu. To naprawdę pomaga. Może powinienem nagrać o tym jakiś film, co? I oczywiście to nie jest tak, że portfolio freelancera wyklucza cię z rekrutacji na pełen etat albo na odwrót. Ale zwiększysz swoje szanse, jeżeli odpowiednio dopasujesz portfolio do tego, czego obecnie szukasz. Błąd czwarty, chyba najgorszy, niedbalstwo i flejowatość. Kiedy widzę literówki w portfolio, to w kieszeni otwiera mi się nóż. Nikt nie chce pracować z osobą, która wali byki i nie potrafi zadbać o szczegóły w swojej własnej wizytówce. Jeśli u siebie nie robisz jak u siebie, to to co będzie u obcego?
A u obcego Na odpierdol.
Upewnij się, że zarówno tekst na stronie, jak i tekst w projektach, które pokazujesz, na przykład aplikacjach, jest bezbłędny. Kolejnym szczegółem jest jakość grafik. Nieraz widziałem rozpikselowane obrazki w portfoliach i uważam, że to straszny wstyd. Pamiętaj też, żeby przetestować swoje portfolio na różnych urządzeniach i zobaczyć, czy grafiki wszędzie wyświetlają się poprawnie. Ja mam trzydziestodwucalowy monitor cztery K podpięty do Maca w trybie skalowania i chcę widzieć twoje obrazki w najwyższej możliwej jakości, więc zadbaj o to. Błąd piąty. Eee, lorem ipsum. Nie miałem pomysłu na piąty błąd, więc wpisałem tutaj cokolwiek, żeby było, nie? Czy ty słyszysz, jak absurdalnie to brzmi? No bo tak serio, jeżeli widzę, że twoje projekty są wypełnione lorem ipsum dolor sit amet, to od razu wiem, że nie jesteś poważnym designerem. Mamy dwudziesty pierwszy wiek i darmowe generatory treści dostępne na wyciągnięcie ręki. Poproś czata G P T, żeby stworzył ci kopii, które później wrzucisz do Figmy. Zajmie ci to jakieś trzynaście minut, a twoje projekty zrobią o wiele większe i lepsze wrażenie. Większe wrażenie zrobisz też, jeśli zasubskrybujesz mój kanał. Nie chcesz przecież, żeby ominęły cię tak fantastyczne filmy jak ten, prawda? Błąd szósty. Dobra, ten jest jednak najgorszy. Za dużo tekstu. Mam bardzo przykrą wiadomość. Ludzie nie mają czasu czytać twojego nudnego case study, więc będą je skanować. Dlatego unikaj ścian tekstu. Za to używaj wielu nagłówków, krótkich akapitów i wypunktowanych list. I jeżeli nie potrafisz mi pokazać, jak persony realnie wpłynęły na twoje decyzje projektowe, to możesz te persony od razu usunąć. Chcę się dowiedzieć, jaki był problem, skąd się w ogóle wziął, co zostało zrobione i jaki był tego efekt. Podobno Mark Twain napisał kiedyś: nie miałem czasu napisać krótkiego listu, więc zamiast tego napisałem długi. Nie wiem, dlaczego wydaje mi się, że Mark Twain mówił w taki sposób. Jak w ogóle wyglądał Mark Twain? No, mógł mówić w taki sposób. Nie miałem czasu napisać krótkiego listu, więc zamiast tego napisałem długi. Pomyśl o tym przez chwilę. Niech ta myśl w ciebie wsiąknie. Mocne, co? Wysil się i bądź tak zwięzły i precyzyjny, jak to możliwe. Oczywiście bez poświęcania jakości twojego case study. I będzie dobrze. Błąd siódmy. Brak wizualizacji projektu na górze strony. Jeśli odpalam twoje kilometrowe case study i nie widzę choćby cienia efektu końcowego na samym początku, to wiedz, że jest źle. Ostatecznie interesuje mnie efekt końcowy, więc zachęć mnie do przejrzenia twojego procesu czymś intrygującym na samym początku. Chcesz mi pokazać swoje szkice? Fantastycznie, ale najpierw pokaż mi, dokąd to wszystko zmierza. Wcale nie musisz iść chronologicznie. Wrzuć na początek jakiś mock-up albo choćby jednego screena. Po prostu muszę wiedzieć, że w tym projekcie będzie jakiś konkret. Błąd ósmy? Wrzucanie alfabetu z fontu. A to właśnie jest zaprzeczenie konkretu i definicja marnowania czasu i przestrzeni. Ta debilna praktyka przyszła z Behance'a i już dawno powinna zdechnąć, bo nie służy absolutnie niczemu. I jest to podwójnie żenujące i wybacz mi używanie mocnych słów, ale naprawdę tak uważam, kiedy ktoś wstawia do swojego case study alfabet wypisany takim nietuzinkowym fontem jak Roboto albo Open Sans. I podobnie jest z pokazywaniem kolorków, bo jeżeli za tymi fontami i za tymi kolorami nie stoi jakiś większy sens, jeżeli decyzja o ich użyciu nie została podyktowana czymś bardzo konkretnym, to mam to w dupie. Fonty i kolory zobaczę na ekranach, które zaprojektowałeś i zaprojektowałaś i to mi wystarczy. No chyba że pokazujesz mi case study jakiegoś design systemu i wtedy te kolory i teksty mają jakąś hierarchię, mają jakąś strukturę i mają jakiś kontekst. Wtedy to jest zupełnie inna rozmowa. Błąd dziewiąty. Embedowanie prototypu Figmy. Chcesz się pochwalić swoim prototypem? Świetnie, ale nie wrzucaj go bezpośrednio w case study. Prototyp zajmuje dużo miejsca, sam embed wygląda dość koślawo, a do tego ładuje się dość długo. Nie mówiąc już o tym, że na małych ekranach wszystko może się wykrzaczyć. Więc jeżeli bardzo chcesz, to po prostu go podlinkuj, niech otworzy się w nowej karcie i pokaże się w pełnej krasie. I będziesz mieć pewność, że nic w twoim portfolio się nie wypierdzieli. Co jest arcyistotne, bo musisz zadbać o doświadczenie użytkownika, czyli osoby, która przegląda twoje portfolio. Błąd dziesiąty. Brak strony o mnie. Jak się okazuje, osoby szukające pracownika uwielbiają strony o mnie, w sensie o tobie. Więc powiedz coś o sobie. Jak znalazłeś czy znalazłaś się w miejscu, w którym obecnie jesteś, gdzie pracowałeś, co cię w tym fachu jara, no i oczywiście linki do LinkedIna i innych tego typu pierdół. Czyli takie mocno skrócone C V uzupełnione o odrobinę twojego charakteru. Nie ma potrzeby otwierać się zbyt mocno, ale jedno czy dwa zdania o twoich zainteresowaniach na pewno nie zaszkodzą. Strona o mnie jest dość kontrowersyjna, więc to od ciebie zależy, ile siebie chcesz pokazać w swoim portfolio. Jedno jest pewne. Nie ma jednej poprawnej drogi. Po prostu nie przesadzaj, żeby przypadkiem kogoś do siebie nie zniechęcić. Błąd bonusowy? Przywiązanie. Problemem wielu designerów, szczególnie tych młodszych stażem, jest przywiązanie do rzeczy, które zrobili. Myślą, że skoro poświęcili czas na zrobienie jakiejś rzeczy, to nie można tego czasu zmarnować i tej rzeczy nie pokazać. Gorzej, jeśli nie jest to dobre i obiektywnie nie wnosi niczego wartościowego do twojego portfolio. Kiedy montuję moje filmy, zdarza się, że wywalam parę minut gotowego materiału. Poświęciłem czas na napisanie tego materiału, nagranie tego materiału, zgrałem go na kompa, czasami go już zmontowałem, a potem go wywalam, bo potrzebuję zobaczyć go w kontekście całości, żeby przekonać się, że ten pomysł wcale nie był dobry. I wiem, że nie jest łatwo zabić swoje dziecko, ale czasem warto, bo potem możesz zrobić sobie sesję na koniu. Kolejny błąd to, no właśnie, jaki? Napisz w komentarzu, czego jeszcze musimy wystrzegać się w naszych portfoliach. A jeśli chcesz zostać U X designerem, to w tym filmie zobaczysz, czego musisz się nauczyć. Buziaki.